Bossowie, po polsku szefowie. W historii kanału szefowie niektórzy okazywali się kombajnem, niektórzy nas rozczarowywali, niektórzy zabijali nas nawet dwieście trzydzieści razy. Każdy z nas miał kiedyś problem z szefem. Ale do rzeczy. Jak gram w grę, to zastanawiam się nad pewnymi rzeczami, na przykład hej, dlaczego finalny złol z Wiedźmina jest tak bardzo do niczego? Czemu Ornstein i Smough są tacy ikoniczni? Dlaczego nigdy nie zapomnę Lavosa z Chrono Triggera? I o tym właśnie dziś porozmawiamy. Rozdział pierwszy. O narracji i antycypacji. Po pierwsze, dobry boss to taki, z którym mamy powody, żeby walczyć. Jeśli jakaś potyczka w Cyberpunku miała potencjał, podkreślam, miała potencjał, to jest to walka z Adamem Smasherem. Od samego początku gry jesteśmy zalewani legendami, plotkami, pogłoskami na temat potęgi i okrucieństwa Adasia. Każdy traktuje go poważnie i z lękiem. W każdej cutscence z jego udziałem atmosferę można by kroić nożem, a jeśli oglądaliście osadzone w uniwersum anime Edgerunners, to <laughs> szkoda gadać. Walka z bossem to doświadczenie, a składową tego doświadczenia jest antycypacja. Antycypacja amplifikuje doznania. Niestety w przypadku walki z Adasiem jest to jej zguba. Narracja wynosi oczekiwania graczy pod niebiosa, a następnie samo starcie okazuje się miałkie i nie oddaje spodziewanej potęgi cyborga. Gdyby to był przypadkowy bosik, a nie istotna fabularnie figura, okej, prawdopodobnie potyczka byłaby odebrana cieplej, ale to jednak Adam Smasher. By zachować pewną spójność, po prostu musimy przyjąć, że V jest aż tak potężny. Ale przykładem bossa, który wywiązał się z podobnych oczekiwań, jest World of Warcraftowy Lich King. Od opisującego historię jego spaczenia Warcrafta trzy do możliwości stania w nim w szranki w Wrath of the Lich King minęło siedem i pół roku. W tym czasie gracze z rosnącą intensywnością doświadczali pożogi, którą pozostawił po sobie Arthas Menethil. Blizzard rozumiał, jak ciężkie brzemię leży na ich barkach i wywiązał się. Zrobili to. Walka z Lich Kingiem była hitem. Gracze to docenili, a Blizzard do dziś czerpie z tego korzyści. Wystarczy spojrzeć na cyfry niedawno wydanego Wrath of the Lich King Classic.
The Lich King must fall!
Ale budowanie antycypacji to może być coś, co robimy tu i teraz. W moim odczuciu mistrzowsko zrobiło to w dwa tysiące szesnastym roku <laughs> Path of Exile. Do gry został wprowadzony na tamte czasy boss ostateczny, Shaper. I gdy gracze pchali do przodu, poświęcając długie godziny gry na przechodzenie map, kształtownik był zawsze obok. Gdy wchodziliśmy do lokacji, mógł zacząć opowiadać nam Zofu jej historię, Na mapach okazjonalnie pojawiały się anomalie, które były pochodnymi realnych umiejętności tego foremniaka. Twórcy dawali nam przedsmak samej walki z nim na długo przed tym, nim nasza postać była w ogóle gotowa się z nim zmierzyć. A propos anomalii jeszcze, mogły one poniekąd łamać zasady gry. Shaper dokonywał tego, co mamy wołające na obiad uwierzyły już, że jest niemożliwe. Dosłownie pauzował on naszą grę, grę online, by do nas przemówić. Wynikiem była świetna atmosfera i taki ekscytujący boss, z którym naprawdę każdy chciał się zetrzeć. Rozdział drugi. O przewidywalności, telegrafowaniu i trudności. Bossy w Soulsach są przede wszystkim przewidywalne. Przewidywalność. Ta cecha nie brzmi zbyt dobrze, ale nie, bo dobry boss to zazwyczaj boss przewidywalny, przynajmniej w pewnym stopniu. Może to niepopularna opinia, ale jedną z moich ulubionych walk z gier FromSoftu jest Margit. Margit jest uznawany powszechnie za bossa narzędzie, przeciwnika służącego weryfikacji, czy gracz rozumie zasady gry oraz nauce gracza, by ten lepiej panował nad swoimi zapędami, takim jak chociażby zapęd panicznego turlania się. W tym wypadku prawie zawsze bezmyślne turlanie prowadzi prosto do grobu. Tak więc stop panice, skupmy się i zobaczmy, co on w ogóle robi. Gdy Margit przez krótką chwilę markuje swój cios, podnosząc swoją lagę do góry, mowa jest o tak zwanym telegrafowaniu. Za gestem podniesienia lagi idzie konkretny atak. Przeciwnik czeka na twój paniczny ruch, by wbić tę lagę w ziemię i przyłapać cię na błędzie.
These foolish ambitions to rest.
To nie jest jednak jakiś wyjątek. Każdy atak Margita jest wyraźnie telegrafowany. I to telegrafowanie może odbywać się za pomocą specyficznej animacji, sygnału dźwiękowego czy tekstu, jak w Cupheadzie, gdy w pewnym momencie przed atakiem błyskawicy na ekran wstępuje tabliczka z napisem Lightning. Piorun trzaśnie, zostałeś ostrzeżony. Wracając jednak do Margita, skoro każdy jego atak jest markowany, to chyba powinno być banalne, żeby unikać jego ciosów, co? Teoretycznie tak, ale upadły omen jest jednak szybki. Ma duży zasięg, jest zaprogramowany tak, by wzmagać agresję, gdy tylko gracz próbuje łyknąć miksturę, a jego arena to wąski pasek terenu. Na lewo i prawo czyha przepaść. Może i markuje swoje ciosy, ale wyprowadza je w nieoczekiwanej kolejności. Dodajmy do tego to, że dopasowywuje on swój repertuar do odległości dzielącej go od gracza. I gracz nie będący weteranem Soulsów pewnie trochę się na Margicie pomęczy. Zakładając brak korzystania z ułatwień w postaci przyzwań, można spędzić na nim naprawdę długie godziny. Czytelne wzorce zachowań wroga mają jednak ciekawe działanie psychologiczne. Przesuwają część satysfakcji z samego końca walki na jej środek, bo nie chodzi jedynie o zastrzyk dopaminy, gdy Margit polegnie, lecz małe przypływy euforii, gdy uda nam się wyczytać parę jego ataków pod rząd. Tak buduje się walki, które nawet przy porażkach, mimo wszystko Bardziej cieszą niż frustrują. Nawiązałem też wcześniej do Cupheada i o telegrafowaniu w Cupheadzie powstał naprawdę doskonały materiał Game Maker's Toolkit, bardzo polecam. Spójrzmy na Cupheadowego smoka. W pierwszej fazie posiada on tylko trzy ataki. Kula ognia, atak ogonem i lasery z oczu. I każdy z tych ruchów jest bardzo wyraźnie zarysowany. Trudność polega na nakładających na siebie wielu warstwach wyzwania jednocześnie. Arena nieustannie się rusza. Gdy smok rzuca kulami ognia, mogą one rozpoczynać ruch od dołu albo od góry. Smok ma ogon, a czasem któryś z ataków synchronizowany jest jednocześnie z jego ruchem. Do tego wszystkiego te przewidywalne wzorce stale się zmieniają, gdy smok przechodzi do drugiej, trzeciej fazy. To tylko połączenie paru prostych mechanik naraz, a wyszła z tego świetna i pamiętna bitwa. Clue jest takie, że dobrze zrealizowane markowanie ciosów i przewidywalność bossów pozwala twórcom budować naprawdę trudne walki z bossami, które są jednocześnie fair, są uczciwe. Tak powstają bossy, z którymi lubisz przegrywać. Rozdział trzeci o zaskakiwaniu i unikatowości. Wspomniałem o tym, jak twórcy rzucają nam pod nogi poszlaki, obszerną narrację i tworzą taką podbudowę do tego, z jakim bossem w końcu się zmierzymy. Ale co jeśli boss nie ma żadnej fabularnej podbudowy? Co jeśli zaprzecza lub zagina dotychczasowe zasady gameplayu? Taki boss powinien przede wszystkim nadrabiać charakterystycznym designem, albo wizualnym, albo działaniowym. Kojarzycie może Inscryption? Fragment z Inscryption może zawierać spoilery, więc przeklikajcie do tego momentu, by je ominąć. Inscryption to taka gra karciana, która na długo zapadła mi w pamięci. Powodów jest cała obszerna lista, w sumie to daje dziesięć na dziesięć, ale jednym z tych powodów są zbijający z tropu bossowie. A oto przykład dwójki z nich. Pierwszy to Goli. Goli to maszyna, która korzysta z internetu. W trakcie walki zamiast zwykłych kart, Goli rzuca w nas kartami bazującymi na tym, co znajdzie w sieci. Krecik? Okej, ale nagle zaczyna tworzyć karty z naszej steamowej friendlisty. I poczułem się dziwnie, walcząc na kartę mojego brata. Ale to naprawdę nic, bo chwilę później walczymy z archiwizatorem. Archiwizator, żeby ułatwić nam walkę, zmusza nas do wybrania pliku na naszym komputerze, by stworzyć z niej jednostkę. Otwarcie zdradza też zasady. Im będzie to plik starszy i większy, tym silniejszą pozwoli nam zbudować z niego kartę. Sęk w tym, że jak boss deklaruje, jeśli stracimy tę kartę, to nasz plik zostanie permanentnie usunięty. Nagle jednym z elementów rozgrywki nie jest tylko wymiana obrażeń na polu bitwy, tylko całe doświadczenie związane z podejmowaniem decyzji. Tworzymy śmieciową kartę ze skrótu do Lola, czy potężnego dziada z pliku System trzydzieści dwa. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Parę minut temu zadałem trzy pytania dotyczące kolejno Eredina z Wiedźmina Trójki, Braci Golec z Dark Souls jeden oraz Lavosa z Chrono Triggera. I głęboko wierzę, że kto w tę grę grał, temu po obejrzeniu materiału łatwo będzie sobie odpowiedzieć na te pytania. Jak dla mnie, podbudowa Eredina odbiegała od przyziemności reszty gry, a sama walka była tak banalnie prosta, że nawet idealnie zasygnalizowane i ciekawe ataki nie byłyby w stanie porwać gracza. W moich oczach Ornstein i Smough pełnili funkcję podobną do Elden Ringowego Margita. Jakby upewniali się, że gracz jest gotowy na to, co czeka go po walce z nimi. Stojące nad graczem i światem przedstawionym w Chrono Trigger widmo Lavosa to taki narracyjny majstersztyk, a napięcie rośnie, gdy doświadczamy jego wpływu na przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Koniec końców dobry boss nie musi spełniać wszystkich tych rzeczy, o których dzisiaj rozmawialiśmy. Zasady są po to, by je łamać. Wśród najlepszych jednak potyczek z szefami, jakie przyszło mi doświadczyć, pojawiło się wiele elementów wspólnych. Może niektóre z tych rzeczy wydają się oczywiste, ale czy są oczywiste? Nie wiem. Myślę, że nie powstawałoby tak dużo fatalnych, tak dużo złych boss fightów, gdyby to faktycznie oczywiste było. I na to też chciałem zwrócić uwagę, pisząc ten materiał. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Dzięki.